Cześć wszystkim! Właśnie jestem w świątyni kolejnej. Trochę niezapowiedziana wizyta była e, związana ze zwiedzaniem świątyń, ponieważ byłam nieprzygotowana i mam krótkie spodenki, ale panie mnie zobaczyły. Nie wiem, czy się bardziej wystraszyły, czy po prostu chciały mi pomóc. Dały mi taką suknię do założenia. E, to jest taka jedna wielka płachta, jakby spódnica. Jest bardzo wielka, więc mieści się w niej pięć osób. Zawinęły trzy razy wokół mnie. I taką właśnie muszę spódnicę tutaj nosić. Nie wzięłam ze sobą mojej szarfy, której zawsze noszę. E, takiego szala różowego. No niestety nie byłam przygotowana. Jak sami widzicie, świątynia jest bardzo piękna. Zaraz wchodzimy do środka i Wam pokażę, jak to wygląda. Naprawdę rewelacyjnie. Tutaj mamy główne wejście do świątyni. Już z daleka widać figurę Buddy. I sami zobaczcie, jak ta świątynia jest ogromna. A dookoła mamy przepiękne malowidła. Idziemy zobaczyć, co jest tutaj na stoisku. Pan coś sprzedaje. Znając życie, będą to jakieś kadzidełka, świece, może kwiaty. Tutaj mamy kolejne obrazy. Zobaczcie sami, piękne okna, płaskorzeźby drewniane. Wszędzie kryształy kolorowe, niebieskie, fioletowe, żółte, mieniące się. Właśnie znajduję się w jednej z najstarszych świątyń w mojej okolicy, w mojej dzielnicy. Naprawdę świątynia bardzo ładna, kolorowa, bardzo dużo posągów, smoki, węże, lampiony, jakieś orły, koguty. Naprawdę dużo się dzieje. Tutaj mamy malutki wodospadzik, jakaś pani, nie Budda w malutkiej świątyni. No i oczywiście smoki, smoki, smoki. Wszędzie są smoki. Podejdźmy bliżej. Malutkie, fajne jeziorko, wodospadzik w tle. Bardzo ładnie. Taka ciekawostka z kolejnej świątyni. Tutaj mamy toalety. Nie będę Wam pokazywać, jak jest w środku. Normalnie toalety europejskie i azjatyckie. I specjalne toalety dla mnichów.
Oczywiście sklepik zamknięty, wszystko zamknięte. Szkoda, bo trochę jestem głodna i chciałabym coś zjeść. No ale niestety. Na głównym ołtarzu mamy Buddę. I nie wiem, co to za ptak, gołąb, orzeł. No i oczywiście wszędzie małe posągi Buddy. Tutaj kolejny malutki ołtarz. Szkoda, że jest informacja po tajsku, bo jestem bardzo ciekawa, co to jest za figura i co przedstawia. Bardzo kolorowo. Niebiesko, czerwono, złoto, smoki, smoki, węże dookoła. Naprawdę bardzo ładnie. No i oczywiście mamy napis zdejmij buty. Przed każdą świątynią należy zdjąć buty. Idę teraz oddać panią moją szatę, ponieważ tutaj ją dostałam. Musiałam się przyodziać, ale znajomi powiedzieli, że fajnie wyglądam i też by chcieli taką samą. Okej. Bye bye Budda. Wracamy do domu. Okej, teraz muszę zdjąć moją szatę. Tak to wygląda. Już Wam pokazuję. Jest naprawdę bardzo, bardzo wielka. Weszły jedna, dwie, może trzy monie. Zawija się tak. A tak wyglądałam wcześniej. Sami widzieliście. Więc w takich krótkich spodenkach nie za bardzo dobrze się zwiedza. Niestety mój znajomy nie powiedział mi, że zwiedzamy świątynię, więc jestem nieprzygotowana totalnie. Ale pani dała mi taką chustę i naprawdę bardzo fajnie. Nic nie mówimy na temat odkrytych ramion, bo możecie zaraz zapytać, hej, mam odkryte ramiona, o co chodzi? Pani dała mi tylko tą suknię, powiedziała, że ramiona ok. Także zostawiam. Cześć wszystkim! Dzisiaj Was zapraszam na rybną farmę i na piękny punkt widokowy. Wycieczka dookoła miasta z moimi znajomymi ze szkoły, także zaraz Wam wszystko pokażę, jak to wygląda dookoła. Teraz znajdujemy się właśnie na rybnej farmie. Nie można tutaj łowić ryb, można tutaj ryby karmić. Możemy kupić jedzenie dla rybek, które kosztuje mniej więcej dziesięć ba i wrzucamy je do wody, ryby skaczą, jedzą, jest frajda dla dzieciaków. A punkt widokowy, świątynia na wzgórzu, na wysokości około ośmiuset metrów, więc ciężko byłoby tam się dostać na piechotę, czy skuterem, czy rowerem, więc pojechaliśmy razem na zwiedzanie okolic samochodem tym razem. Nie rowerowo, samochodowo. Trochę wiatr wieje, ale jest bardzo fajnie, ciepło i słonecznie. Zapraszam Was do zwiedzania.
Tutaj widzicie rybki. No i właśnie rzucają się na jedzenie. Nie wiem, czy znacie jaki to rodzaj. Ja nie znam, ale są duże, mają zielono-niebieskie buzie. Niektóre są pomarańczowe. Właśnie idę do kolejnych domków, zobaczyć, jakie tam są ryby. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery domki. Fajne miejsce dla dzieciaków. I żeby przyjechać, odpocząć, zrelaksować się. Może i dobrze, że nie można łowić ryb, bo gdyby tak wszyscy zaczęli łowić, to by nic tutaj nie było ciekawego. Tutaj sobie rybki pływają, jakieś czarne. Woda trochę brudna, idziemy dalej. Podobno w tym największym domku są największe okazy rybne. Tutaj widzę, że mamy jakąś małą świątynię z Buddą nad wodą. Także jak sami widzicie, Budda jest tutaj naprawdę wszędzie. Ludzie sobie siedzą, odpoczywają, robią zdjęcia. Dobra, idziemy zobaczyć Buddę. No i taka mała właśnie świątynia. Budda, daszek, woda dookoła. Teraz wam pokażę, jak to wygląda z tej strony. Właśnie domki, w których można się zrelaksować, rzucać rybom jedzenie. Palmy, palmy, wody, palmy, palmy, góry, palmy, palmy. Tutaj mamy ciekawy domek w wodzie. Nie wiem, jak tam ludzie wchodzą, skoro dom jest w wodzie. Może płyną kajakiem. Tam mamy jeszcze kolejny domek. A tu miejsce relaksu, jakieś posągi Buddy znowu. Dobra, idziemy dalej zobaczyć. Tam pan karmi ryby. Teraz znajdujemy się w części wystawowej. Mamy posągi Buddy. Wszystko za szkłem, może żeby nie zniszczyć. Informacja o tym miejscu, oczywiście wszystko po tajsku. No to jest raczej miejsce dla Tajów. Raczej turysta tutaj nie przyjeżdża, chyba że naprawdę ktoś tu ma bardzo dużo czasu. Mieszka w okolicy, przykładowo tydzień i jeździ właśnie po takich okolicznych miejscach. No powiem wam, że niektóre ryby to są wielkie okazy. Taka ryba jedna na talerzu to jest chyba dla dziesięcioosobowej rodziny. Tu mamy zbiegowisko rybek. Możemy zobaczyć. No niestety nie mamy jedzenia. A dzisiaj było zamknięte, nie wiem dlaczego. Sklepik zamknięty, karteczka po tajsku, może pani wyszła. Ciężko się domyśleć, ponieważ było po tajsku.
Wielka ryba wita nas na dzień dobry, ponieważ znajdujemy się na rybnej farmie. Ludzie wszyscy w maseczkach. Tutaj mamy ciekawy posąg Budda, ale wygląda jak kobieta. No ale oczywiście jest to mężczyzna, żeby nie było. Tutaj mamy jakąś płaskorzeźbę przedstawiającą żołnierzy i dzieci na rękach wśród drzew. Oczywiście napisy po tajsku. Tutaj Państwo kupili pokarm, im się udało w wielkiej torbie i właśnie karmią ryby. Te ryby są naprawdę ogromne. Takie nasze karpie, ale dziesięć razy większe. I naprawdę kolory mają przecudowne. Różowe, czerwone, pomarańczowe. Sami widzicie. Ćwir, ćwir, ćwir. A teraz jesteśmy w kolejnej części rybnej farmy i tutaj mamy dziki, lochy, takie małe zoo. Wow, ona się patrzy na mnie. Okej, może podejdę bliżej. Mam nadzieję, że mnie nie zjedzą. A kuku. Mniam, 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 mniam. Właśnie dojechałam do jednej ze świątyń w dzielnicy, w prowincji dokładnie Makkasan. E, tutaj mamy świątynię na wzgórzu i idziemy właśnie na punkt widokowy. Zaraz zobaczymy, co tutaj się znajduje, a świątynię Wam pokażę zaraz, ponieważ jest za mną. Więc wybrałam najpierw punkt widokowy. Właśnie tam stoi jakiś mnich. Podziwia widoki. Widzę, że jest rzeka. No powiem Wam, że widoki są rewelacyjne. Tam mamy jedną świątynię z wielkim Buddą na szczycie. Tam mamy po prawej stronie drugą świątynię, wielka stupa, a w tle mamy jezioro. Swoją drogą byłam na tym jeziorze na zachodzie słońca. Nie wiem, czy widzicie, może uda się to pokazać na zbliżeniu. Po środku jest taki domek, a po prawej stronie jest taka droga piaszczysta. To właśnie tam kiedyś byłam na rowerze, a, a obok rybacy łowili ryby. Więc takie miejsce relaksu, odpoczynku.
Także sami widzicie, mamy tu jeden posąg Buddy, drugi, trzeci, czwarty, piąty posągi mnichów. Na ścianie mamy płaskorzeźby z Buddą, także naprawdę dużo się tu dzieje. Przed każdą świątynią należy zdjąć buty. Wchodzimy. Ja tylko wejdę na początek, nie mam odpowiedniego stroju, ale mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Teraz właśnie znajdujemy się w muzeum. Dokładnie jest to Muzeum Małych Płaskorzeźb przedstawiające wizerunki Buddy. Mamy płaskorzeźby mniejsze, większe, wręcz nawet malutkie. I na wszystkich są wizerunki Buddy. Tu możemy dać jakieś datki za muzeum. Naprawdę wygląda to ciekawie. A teraz wchodzimy do głównej świątyni, a przed świątynią mamy piękną starą stupę i piękny ogród przygotowany przez mnichów. Tam jakaś pani sobie robi zdjęcia w kapeluszu, trzech fotografów. Może jakaś znana celebrytka tajska. Nie wiem, ale wygląda naprawdę bardzo ślicznie. Zaraz podejdę bliżej, może się uśmiechnie. Jeśli jedno zdjęcie robi trzech fotografów, to kurczę, naprawdę. Może to jacyś paparazzi. A teraz kolejne miejsce, punkt widokowy na naszym szlaku. Jeziorko, domek na jeziorku, świątynia, Wielki Budda. Także jest naprawdę pięknie. Zaraz wam wszystko pokażę. A po drodze jeszcze mamy takie punkty widokowe. Piękne jezioro, Budda na wzgórzu, na szczycie. Po prawej stronie mamy świątynię. To są właśnie te miejsca, które Wam pokazywałam z punktu widokowego pierwszego na szczycie. Także naprawdę super miejsce na wypoczynek.
Właśnie już jestem u siebie na dzielni. E, przyjechałam z całodziennej wycieczki. Bardzo fajny dzień spędzony z moimi znajomymi. E, również fajnie, ponieważ w szkole mamy jednego nowego nauczyciela z Europy i przy okazji chłopak zobaczył, co tutaj jest w okolicy. Może nie najlepsze atrakcje, bo dzisiaj był taki inny dzień trochę, żeby wszyscy byli zadowoleni. I ja, i on, i tutaj nasz kierowca, który nas oprowadzał. Także naprawdę bardzo fajnie. Odnośnie klasztoru, który widzieliście ostatnio, okazało się, że to nie jest świątynia, tylko klasztor. Powstał on trzydzieści lat temu. Jest to miejsce modlitwy, spokoju, medytacji, nauk o buddyzmie, więc każdy może tam przyjechać, wykupić sobie taki jakby a la turnus i zgłębiać nauki Buddy. Dookoła są bardzo piękne domeczki, można wokół tego klasztoru mieszkać za jakieś naprawdę marne grosze i codziennie można mieć właśnie lekcje odnośnie Buddy, buddyzmu, jogi, medytacji, nauki prawdy, o egzystencji, o dobroci, jak pomagać bliźnim, wszystkie tego typu właśnie rzeczy. Klasztor naprawdę bardzo, bardzo piękny i tak jak widzieliście na filmiku, zostałam przyodziana w taką szatę, dała mi ją zakonnica. Wszyscy pytają, a gdzie ramiona, gdzie ramiona? Też zapytałam zakonnicę, ona machnęła ręką, więc, że jest okej, więc spokojnie. Nie byłam przygotowana na zwiedzanie świątyń, bo zawsze noszę ze sobą swoją e, szarfę, a tym razem jej nie wzięłam, ponieważ mieliśmy zwiedzać coś innego, ale wszystko poszło dobrze. Dziękuję Wam za oglądanie filmiku. Bądźcie ze mną przy następnych moich filmikach na YouTubie. Pamiętajcie o lajku, komentarzu, subskrypcji. Jeśli chcecie zobaczyć moje życie, jak wygląda w Tajlandii, w moim górskim miasteczku, e, wspierajcie mnie duchowo. Jesteście bardzo potrzebni, bo bez tego kanał się nie rozwinie, a chcę teraz właśnie rozwinąć YouTube'a. E, także wszyscy wchodzimy na YouTube'a, oglądamy, komentujemy i polecamy znajomym. Także dziękuję i bye bye. Budda też Was żegna.